Wciąż widzi te akcje, że cash degraduje mózgi niektórym do poziomu, że szkoda łez. Wiem, że twoja nauka idzie ze mną tam w Stanach, gdy zabraknie cię. Będę opowiadał, że oddałeś swój czas nam i to dzięki tobie dziś wiem, co jest pięć, co w życiu pozwoli odnaleźć znów sens. Gdy zgubię się nocą, ty okiełznasz lęk, bo ciało daleko, lecz twe myśli zawsze są gdzieś obok mnie. Ja reprezentuję wartości, o których dziś nikt nie chce tworzyć piosenek. Nie jestem frajerem, co leci za fejmem, bo kocham prywatność i spokój. Najbardziej to chciałem stać z boku, skakać wam oku i robić za tło, gdy potrzebny jest opór. Wpierdol na scenie, publice czy imprezie w domu, nie ma różnicy, gdy bracia są z boku. Chcę tworzyć muzykę, bo daje mi spokój, choć zobacz, kim jestem naprawdę. Siedzę z pasji w muzie od czwartego roku życia. Kiedyś tu w na padach i Wodecki w myślach. Potem Bublé, Coltrane, Baker i Miles Davis przygrał. Dzisiaj Travis na głośnikach i chcę sobie pisać wow! Do tej pory żyłem tylko tak, jak zagrasz. A. Już nie słucham ludzi, teraz leczę kłamstwa. Nie.